Cześć, z tej strony Robert z Finansowej Płotki. Dziś temat, który niejednego pasjonata srebra, po części złota, ale to temat na inną historię, rozgrzewa do czerwoności. Mianowicie manipulacje na rynku srebra. Postaram się Wam pokazać, opowiedzieć, czy zachodzi takowa manipulacja, wskazać ewentualnych winowajców, którzy stoją za rynkiem srebra oraz sprawdzić, jak to robią i czy w ogóle to robią. Będzie ciekawie, będzie wątek historyczny, dobry i zły bohater, duże pieniądze, przestępcy, sądy i przede wszystkim srebro. Pamiętajcie, że jest to moja analiza i nie jestem żadnym analitykiem, szkoleniowcem, wróżbitą, tylko zwykłą płotką, która poczytała trochę historii, obejrzała parę filmów dokumentalnych i teraz coś tam wam o tym opowiada. Pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, jeśli wam się podoba, dajcie łapę w górę i jakikolwiek komentarz, zawsze to zwiększy nasze zasięgi. Dobra, a teraz lecimy. O co chodzi z tym rynkiem srebra? Zanim jednak zaczniemy polowanie na grube ryby, to skupmy się na oceanie, w którym pływają. Bo nie od dziś wiadomo, że to grube ryby mają największy wpływ na rynek. Chociaż i płotki też mają coś do powiedzenia, ale to już później wam o tym opowiem. Tutaj pojawia nam się podstawowa informacja. Rynek srebra dzielimy na rynek fizyczny i rynek srebra papierowego. Rynek papierowy są to giełdy, jak na przykład Comex, gdzie kupuje się i sprzedaje kontrakty terminowe na złoto, srebro czy miedź. Cała zabawa polega na tym, podam to oczywiście w uproszczeniu, że tych kontraktów terminowych jest dużo więcej niż fizycznego srebra. Prościej mówiąc, na giełdach sprzedaje się dużo więcej srebra niż faktycznie występuje, że tak powiem, w przyrodzie. A ile więcej tych papierków sprzedajemy? 50, 60, 70 razy więcej niż jest fizycznego. Pewnie osoby, które na co dzień nie spekulują. Znowu <laughs> historia na inny odcinek. O kreacji pieniądza, długu i systemie, w jakim funkcjonujemy. Przyjmijmy tylko zasadę, że papierowego srebra jest dużo więcej niż fizycznego, a fizyczne odnosi się właśnie cenowo do papierowego. No istne szaleństwo. Ale jedziemy dalej. Miłośników srebra zapraszam na Discordy Rekina Srebra, Srebrną Stronę Księżyca i pana Nacocito. Discord Silver to the Moon. I piąteczka jeszcze dla pana Nacocito za temat srebrnej uncjówki, który gdzieś tam jest w powijakach, coś się tam tworzy. Fajna inicjatywa. A teraz przechodzimy do materiału.
Papierowe srebro. Mi osobiście bardzo przypadła do gustu definicja papierowego srebra przedstawiona w ten sposób, że jest to zasób, który odzwierciedla cenę srebra, ale sam nie jest srebrem. Nie jest poparty prawdziwym metalem, więc uważa się, że istnieje tylko na papierze. Srebro, jak i złoto według LBMA traktuje się jako depozyty walutowe, czyli stosuje system rezerwy cząstkowej. Dla niewtajemniczonych przypomnę, że mając 1000 zł możemy komuś pożyczyć 10 tysięcy. No i w ten sposób z niczego kreujemy 9. Pytanie podstawowe brzmi, czy dochodzi do manipulacji na rynku srebra? Tak, tak, tak. I to jeszcze jak? To nie jest mój wymysł, tylko orzeczenie sądu. A czasem nawet sami możemy sobie zauważyć, śledząc wykresy, że skacze nam tam z dołu do góry ten wykres podczas jakichś transakcji dziwnych. Naszą przygodę z manipulacjami na rynku srebra zaczynamy w 1971 roku, a więc niecałe 30 lat po słynnym Bretton Woods. USA za prezydentury Richarda Nixona wstrzymało wymianę dolara na złoto, kończąc tym samym parytet. A jak wiemy, srebro podąża w cieniu swojego brata. Dalej mamy już przełom lat 70. i 80. No i pewnie wiecie, kto wtedy rządził. Bracia Hunt. Wcześniej, w latach 60. rząd USA utrzymywał cenę srebra zamrożoną na poziomie $1,29 za uncję. W zaistniałej sytuacji, czyli 71, jak tam zaszły te zmiany, można sobie już było pospekulować na srebrze. Pierwsi, którzy to zrobili, spekulanci, no to wspomnieni już bracia Hunt. Na przełomie 70. i 80. lat zgromadzili, uwaga, 1/3 światowej podaży srebra. 1/3 światowej podaży srebra. O, wiecie, kto już w tą stronę idzie w obecnych czasach? No, pomyślcie. Nie będę podpowiadał, napiszcie w komentarzu, jak już wiecie, kto podąża tą drogą. Ale wracając do braci Hunt. Zajęło im to dekadę, ale doprowadzili swoim działaniem do wzrostu cen z jednej uncji w styczniu 1980 roku do 50 dolarów. To 50 dolarów w 1980 roku odpowiadało sile nabywczej około 175 dolarów dzisiaj, co oznacza wzrost o jakieś 125 dolarów w ciągu 42 lat.
Licząc średnią stopę inflacji na poziomie 3,03% rocznie. Od 1980 roku do dzisiaj. No, co jest piękne, nie może trwać wiecznie. No i bańka pękła, a dokładnie przebił ją, a raczej zakończył rynek, który zaczął być regulowany przez COMEX, który zaczął wymagać depozytów zabezpieczonych dla kontraktów terminowych na srebro. Nie trudno się domyśleć, że cena zaczęła spadać. Bracia Hunt w krótkim czasie musieli przedłożyć kapitał w wysokości 100 milionów dolarów. Działania COMEX doprowadziły do spadku na srebrze do jakichś plus minus tam 10 dolarów za uncję. No i wówczas bracia Hunt stracili ponad miliard dolarów na całej tej zabawie. Czy to było moralne? Czy COMEX dobrze działał? Po czyjej jesteście stronie, COMEXu czy braci Hunt? No dajcie znać w komentarzach. Lecimy dalej w naszej historii. Skaczemy do roku 2008. Banki HSBC oraz JP Morgan Chase zostały pozwane przez inwestora, który oskarża je o sztuczne zaniżanie cen. Niejaki Peter Lascaris, inwestor, który złożył pozew, utrzymywał, że od marca 2008 roku obydwa banki umieszczały na rynku pozorowane zlecenia, czyli składały duże zlecenia, których nie zamierzały zrealizować. Robiły to jedynie po to, by ograniczyć wzrosty cen srebra. Wszystkie zlecenia były wycofywane, zanim miało dojść do ich realizacji. Jak czytamy na Forsalu, według inwestorów oskarżających o zmowę JP Morgan Chase i HSBC odbywało się poprzez skoordynowane zalewanie rynku zleceniami sprzedaży w krótkim czasie. Przykładowo w sierpniu 2008 roku oba banki kontrolowały łącznie 85% wszystkich krótkich pozycji w kontraktach na srebro otwartych przez inwestorów instytucjonalnych. Dzięki tym instrumentom można zarabiać na spadkach cen, dodam, co stanowiło 1/4 całego rynku. W marcu 2008 roku JP Morgan Chase wchłonął za symboliczną cenę upadły bank inwestycyjny Bear Stearns. O, pewnie znacie z Big Shorta.
który wówczas posiadał w swoim portfelu wielką, krótką pozycję na rynku srebra. Według niektórych analityków była ona tak pokaźna, że Fed udzielił gwarancji i poręczeń przejmującemu bankowi. W dużej mierze po to, by uniknąć tzw. short squeeze'u, czyli wymuszonego zamykania pozycji na rynku srebra. Gdyby instytucja posiadająca pokaźną część wszystkich krótkich pozycji została zmuszona do odkupienia kontraktów na srebro, na co oczywiście nie miała wówczas pieniędzy w związku ze stratami poniesionymi na instrumentach związanych z rynkiem nieruchomości, cena srebra wystrzeliłaby w górę. A jeśli przypomnimy sobie, jak nerwowa sytuacja panowała wówczas na rynku, pamiętajcie, 2008 rok, panika prawdopodobnie przeniosłaby się na rynek akcji i walutowy. W 2008 roku CFTC prowadziła dochodzenie w związku ze skargami inwestorów dotyczących rynku srebra. Uznali oni, że spadek cen latem tego roku był wynikiem manipulacji. Komisja nigdy nie ogłosiła rezultatów śledztwa, ani też nie poinformowała, iż zostało ono zakończone. Ciekawe, prawda? O całej sprawie donosił również trader niejaki Maguire, który zebrał dość pokaźną listę dowodów. Ponieważ Maguire nie doczekał się reakcji ze strony amerykańskiego nadzoru, ujawnił całą sprawę w internecie. Każdy mógł zobaczyć, jakie machlojki odchodziły. No, co się stało? Uwaga, kilka dni później został potrącony przez samochód. Sprawca tego zdarzenia zbiegł z miejsca wypadku. Oczywiście to jest przypadek. Wiemy, że takie rzeczy się zdarzają. No ale... <laughs> Aj, przypadek. 2014. Traderzy handlujący na rynku srebra pozwali wówczas banki, twierdząc, że miały one nadużyć swojej pozycji do kontrolowania rynku srebra, a także czerpać zyski z nielegalnych transakcji. Inwestorzy mieli stracić na inwestycjach wartych miliardy dolarów, handlując w oparciu o standardy wyznaczone przez te instytucje. 13 kwietnia Deutsche Bank zaszokował rynek, można powiedzieć, zgadzając się na ugodę, <laughs> czyli no przyznał się do winy. Jednak jej wartość nie została ujawniona. Niemiecki bank zgodził się również na współpracę z organami ścigania i zobowiązał się do dostarczenia informacji i komunikatów elektronicznych, co się tam dzieje za kulisami. Dodajmy, że sprawa Deutsche Banku zakończyła się w 2016 i przy okazji Deutsche wsypał inne banki, Bank Nova Scotia i HSBC i UBS.
I oczywiście chodziło o to samo, czyli składanie olbrzymich zleceń sprzedaży kontraktów i natychmiastowe ich anulowanie. To jednak ostatecznie skutkowało spadkiem notowań manipulowanego instrumentu, na czym korzystali posiadacze krótkich pozycji. I tak płynnie przeskakujemy do roku 2020. Bohaterem tego roku jest JP Morgan. Największy bank Stanów Zjednoczonych przez ponad 8 lat manipulował rynkiem srebra. Tak przynajmniej stwierdziło CFTC, amerykański regulator rynku kontraktów terminowych. Wymierzył on karę za matactwa, uwaga, 920 milionów dolarów. Jeśli ktoś był wtedy na rynku, powiedzcie, ile z tych matactw spłynęło do nas. No, ja jakoś nie dostałem ani złotówki, a też kupowałem wówczas srebro. Za co został skazany? No, <laughs> za to samo, co i robili jego poprzednicy. Czyli masowym składaniu zleceń w taki sposób, aby stworzyć wrażenie ogromnego popytu na rynku. JP Morgan przyznał się, że cała zabawa trwała około 8 lat, od 2012 roku. Pamiętacie, po drodze było kilka innych banków, czyli tak naprawdę te banki się zmieniają i cały czas sobie ktoś tam manipuluje. Według mnie karę, jaką zapłacił, to raczej jakieś drobno niż odczuwalny cios, który miałby jego i inne banki odstraszyć od manipulacji. Pikanterii dodaje fakt, że JP Morgan jest animatorem rynku LBMA i dodatkowo odpowiada wraz z innymi bankami za rozliczenie transakcji srebrem, więc musi angażować się w rynek srebra. Ale to nie znaczy, że jest w stanie trwale tłumić na niego popyt. Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, przypomnę, że LBMA to instytucja, która reguluje handel na światowych rynkach złota i metali szlachetnych. Gwarantuje standaryzację jakości produktów. Rozwinięcie skrótu London Bullion Market Association. W skrócie LBMA. 2021 rok. I tu już może troszkę co nieco wam świta, to się wtedy wydarzyło. Wkraczamy na jasną stronę mocy. Inwestorzy indywidualni, którzy skrzyknęli się na Reddicie i próbowali zrobić short squeeze. Grupa zachęcała inwestorów do kupowania srebra. Chodziło o wyeksponowanie niedoboru podaży i podniesienie cen. Jak się to skończyło? O, magiczne $30 na krótko zostało osiągnięte. A, chyba chodziło o więcej, no. Ale zaraz więksi gracze zdusili rynek. Ciekawostką jest, że Silver Squeeze narobił strachu dużym graczom. Bo na celownik nawet wzięła go Komisja Handlu towarami, kontraktami terminowymi. Wcześniej wspominałem o nim, CFTC, która nagle obudziła się z letargu i zaczęła straszyć, że to, co ludzie robią, to spisek i oszustwa. Co ciekawe, przez dziesięciolecia matactwa dużych graczy nie przeszkadzały i mi nie wzbudzały jakichś podejrzeń. Ba, nawet było prowadzone śledztwo w sprawie manipulacji Deutsche Banku, które po 5 latach zostało umorzone pomimo <laughs> wielu dowodów. Ciekawostka na poboczu, mam nadzieję, że nic mi nie potrąci <laughs> jakiś samochód. Ciekawostką jest, że pracownica prowadząca śledztwo była luźno powiązana z Deutsche Bankiem. Więcej o short squeeze załączam w linkach do poczytania pod filmikiem. Oczywiście do innych artykułów też zamieszczam linki. Mówiąc o manipulacjach na srebrze, to dobrze by było je wymienić. Jakie mamy te manipulacje? Pozwólcie, że tutaj posłużę się wnioskami pana Johna Adamsa, profesora ekonomii. Oczywiście link również będzie w części opisowej filmiku. I czytam, co tutaj wymienił pan Adams. Spośród tych organizacji i osób, które twierdzą, że manipulacja na rynku srebra rzeczywiście mają miejsce, sugerują również, że manipulacja odbywa się za pomocą wielu form i mechanizmów, w tym umieszczenie znacznej liczby niezabezpieczonych zleceń sprzedaży lub pozycji krótkich na rynku kontraktów terminowych na srebro. To oznacza, że zlecenia sprzedaży srebra na papier nie zawierają wymaganego fizycznego kruszcu do realizacji kontraktu. Kolejny sposób. Umieszczenie i wycofywanie fałszywych transakcji na rynku kontraktów terminowych na złoto i srebro. Kolejny. Sfałszowanie zasad na giełdach towarowych, takich jak COMEX czy LBMA wspomniane wcześniej, które pozwalają na rozliczenie kontraktów terminowych w gotówce, a nie na dostarczenie wymaganego fizycznego srebra. Kolejny, jakbyście chcieli coś pomanipulować. Ta sama uncja srebra jest wykorzystywana jako zabezpieczenie w wielu umowach, pożyczkach, dzierżawach. Kolejny, wykorzystanie dziwnych puli pieniędzy, takich jak Fundusz Stabilizacji Wymiany Departamentu Skarbu USA, który jest wystarczająco płynny, aby finansować manipulacje i tłumienie cen na krytycznych rynkach towarowych, takich jak złoto i srebro. Powiem szczerze, że o niektórych sposobach <laughs> nie miałem pojęcia i jak napotkałem artykuł pana Adamsa, to aż musiałem sobie w wyszukiwarkach szukać, o co tutaj dokładnie chodzi. No bo na tych krótkich pozycjach to wiadomo, że może gdzieś tam grają, jak wcześniej wam wymieniłem, ale niektóre tutaj z tych są ciekawe. No.
Dobrze, podsumowując, moim zdaniem niezaprzeczalnym jest, że rynek srebra jest manipulowany i cena kruszcu jest sztucznie zaniżana. Jednak obserwując popyt na srebro, który przewyższa wydobycie już drugi rok z rzędu, patrząc na zbliżającą się recesję, być może kryzys, gdzie ludzie uciekają do twardych aktywów, widzę dobre perspektywy dla srebra i zadaję sobie tylko pytanie, czy srebro odzyska swój blask w 2023 roku? Czy może jeszcze poczekamy z rok? Dobra, słuchajcie, dzięki za dzisiaj. Fajnie, że dotrwaliście ze mną do końca te łamańce językowe. Tyle na dzisiaj. Siema, cześć.